Jestem dumną kobietą, jestem dumną żoną dumnego żołnierza Wojsk Obrony Terytorialnej. Szanowni Państwo, mój mąż wstąpił do Wojsk Obrony Terytorialnej, ponieważ jest patriotą, ponieważ ma wielkie poczucie godności i odpowiedzialności, ponieważ wie, co w tym momencie dzieje się za granicą wschodnią. Ma świadomość tego, co dzieje się również na granicy polsko-białoruskiej, że jesteśmy atakowani, jesteśmy szarpani przez reżim białoruski i rosyjski. Trzeba być wyjątkowym idiotą, żeby uważać, że Łukaszenko prowadzi działalność charytatywną i zajmuje się sprowadzaniem emigrantów z dobrego serca. To jest prowadzone pod dyktando Putina. Szanowni Państwo, taki film, taki film, który teraz wszedł na ekrany naszych kin, naszych polskich kin, jest napluciem w twarz polskim służbom mundurowym, wszystkim polskim służbom mundurowym, wszystkim żołnierzom, wszystkim funkcjonariuszom służb granicznych, wszystkim policjantom, wszystkim funkcjonariuszom służb więziennych. To jest wielka potwarz. Tak się zastanawiałam, jakimi słowami określić ten film, żeby mogli Państwo to swobodnie puścić w mediach. Brakuje mi słów, najdelikatniejsze jakie słowa mogę tutaj użyć, to są słowa, że ten film jest obrzydliwy, wstrętny i musimy robić wszystko, żeby taki przekaz nie był, nie, do takiego przekazu nie była dopuszczana nasza polska młodzież. To szkaluje naszą polską służbę mundurową. Takie rzeczy są niedopuszczalne.
To jest dumna żona polskiego żołnierza, która stoi koło młodego człowieka, siedemnastoletniego ucznia opolskiego mechaniczniaka, młodego patrioty, który dzisiaj widzi ten właśnie obrazek. Zielona Granica. Film, szanowni państwo, który uderza w polski mundur, który szkaluje Rzeczpospolitą, który jest napisany tak, aby budować nieprawdziwy obraz Rzeczpospolitej na całym świecie. Te informacje, o których dzisiaj wiemy z internetu, pokazujące obrazki z tego filmu, ponieważ ufam, że żaden polski patriota, polski obywatel nie pójdzie na ten film, pokazują, nawet, szanowni państwo, trudno mi słów po prostu znaleźć, pokazują funkcjonariuszy, dzielnych funkcjonariuszy Straży Granicznej, dzięki którym jesteśmy tutaj w Opolu, na Opolszczyźnie i w całej Polsce. Czujemy się bezpiecznie, którzy chronią dzień i w noc, dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, narażając swoje życie i zdrowie, nasze bezpieczeństwo na granicy polsko-białoruskiej. I w tym filmie ci dzielni polscy funkcjonariusze przedstawiani są jako degeneraci, jako pijacy, jako niemal mordercy, którzy rzucają ciężarną kobietę na drut kolczasty. A ja mam w głowie, nie potrafię wyrzucić z głowy scenę, która, która jest po prostu czymś wstrząsającym. Scenę, w której Agnieszka Holland wymyśliła scenę, w której funkcjonariusz Straży Granicznej rzuca rozbity termos imigrantowi po to, żeby się poranił. Szanowni Państwo, kim trzeba być, żeby taki paszkwil na polski mundur wyprodukować? I dzisiaj w tym kinie należącym do jednego z koncernów, który apeluje o to, aby Polacy oglądali ten film, jest pokazywany. Szanowni Państwo, my tutaj właśnie szczególnie na ziemi opolskiej wiemy, co to były prowokacje. Szczególnie ta prowokacja z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z sierpnia, z leśniczówki w Byczynie, dzisiaj w województwie opolskim, gdzie Niemcy szukali pretekstu, aby wywołać drugą wojnę światową. Leśniczówka w Byczynie i ten cały, ta cała nienawiść i propaganda niemiecka, która szukała pretekstu, aby wywołać drugą wojnę światową. I dzisiaj, szanowni Państwo, ten film w mojej ocenie pokazuje dokładnie ten sam mechanizm dezinformacji i doprowadzenia do konfliktu. Konfliktu najpierw społecznego, potem może poważniejszego konfliktu, który ma doprowadzić do tego, żeby do Polski byli sprowadzani imigranci. I Agnieszka Holland używa e, kłamstwa, używa hejtu, używa nienawiści wobec Polski, polskiego munduru. Na Zachodzie mówi, że to są fakty, ale szanowni Państwo, wszystkie te sprawy są całkowicie wymyślone. I one, bez względu na to, z kim rozmawiamy, jak o jakiej wrażliwości, to żaden Polak, żaden Polak nie jest w stanie zrozumieć, jak można tak napluć na polski mundur. I w mojej ocenie, szanowni Państwo, Agnieszka Holland dokładnie zachowuje się tak, jak zachowywała się piąta kolumna. Piąta niemiecka kolumna. I w mojej ocenie Agnieszka Holland jest taką rosyjską, putinowską piątą kolumną. Taką osobą, która wpisuje się w tą propagandę Kremla. Bo dzisiaj właśnie propaganda Kremla triumfuje, że znalazła obywatela Rzeczypospolitej Polskiej, który nakręcił film, który można powiedzieć śmiało jest filmem, który jest napisanym w, w Moskwie czy na Białorusi. Tak dokładnie on po prostu wygląda. Bo tak chce kremlowska propaganda postrzegać Polaków i widzieć Rzeczpospolitą Polską jako degeneratów, jako pijaków, jako ludzi, którzy nie mają serca. Szanowni Państwo, ja powiem w ten sposób. Jestem dumny z funkcjonariuszy Straży Granicznej, jestem dumny z polskich policjantów, jestem dumny z funkcjonariuszy Służby Więziennej, jestem dumny z żołnierzy Wojska Polskiego, jestem dumny ze wszystkich tych, Którzy noszą polski mundur, również leśników. I szanowni państwo, bez względu na to, jakie mamy poglądy, apeluję, nie idźmy na ten film, nie oglądajmy tego filmu. Właśnie dlatego, żeby tacy młodzi ludzie jak pan Kamil tutaj z Sopolskiej Szkoły Zawodowej miał prawdziwy obraz Rzeczypospolitej, bo jest dumny z tego, że jest Polakiem. I to, co zrobiła Agnieszka Holland, dzieli Polaków całkowicie niepotrzebnie i wpisuje się w narrację naszych wrogów i przeciwników. Po to, szanowni państwo, i dzisiaj ta teza pana ministra Zbigniewa Ziobry jest chyba najtrafniejsza, po to, żeby uzasadniać wpuszczanie do Polski milionów imigrantów. Nie nawet setek tysięcy, ale milionów, bo o tym coraz częściej mówią. I szanowni państwo, nie ma na to zgody. Dzisiaj stoimy tutaj murem za polskim mundurem, tak jak jestem przekonany wszyscy Opolanie. Bo wśród nas są właśnie funkcjonariusze i Straży Granicznej, i żołnierze Wojska Polskiego. Tutaj w Opolu wielu żołnierzy służyło na misjach międzynarodowych. Mamy szacunek dla polskiego munduru. Mój dziadek był żołnierzem Wojska Polskiego i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku walczył z Niemcami. dwudziestego trzeciego września był, był ranny. I nikt nie może, szanowni państwo, pluć tak na polski mundur, jak pluje Agnieszka Holland. I poproszę w tej chwili Kamila, tego siedemnastoletniego ucznia, o to, żeby powiedział, co czuje, kiedy widzi, widzi takie właśnie obrazki. Obrazki z propagandy dokładnie kremlowskiej, które uderzają w godność Rzeczypospolitej. A ja chciałbym, szanowni państwo, żeby młode pokolenie, które jest wychowywane dzisiaj w duchu patriotyzmu, w duchu szacunku dla drugiego człowieka i w duchu szacunku dla własnej ojczyzny, było wychowywane w duchu szacunku dla polskiego munduru. I tak jest. Więc czemu służy ten film? Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, przechodząc tędy codziennie i widząc reklamę tego paszkwila, tej kremlowskiej propagandy, którą stworzyła Agnieszka Holland, jestem przerażony tym, że młodzi ludzie, w tym część moich znajomych, chcą pójść i obejrzeć ten film. Wiem o tym, że ten film doprowadzić może do wielu tragedii osobistych i pociągnąć za sobą wielkie konsekwencje. Rodziny właśnie strażników granicznych oraz po prostu rodziny funkcjonariuszy służb mundurowych mogą zostać i na pewno zostaną dotknięte przez właśnie taką propagandę, propagandę napisaną na Kremlu, na potrzeby tej sytuacji, która się teraz dzieje, po to, żeby Polskę zalała fala nielegalnych imigrantów. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Nie dla szkalowania polskiego munduru, stańmy murem za polskim mundurem. Absolutnie apeluję do wszystkich, bez względu na poglądy polityczne, bez względu na wartości, które wyznają, aby naszym wspólnym mianownikiem był szacunek dla naszej ojczyzny. Nie idźmy na ten film, nie chodźmy na ten film. I ta cała działaczka Platformy Obywatelskiej, która chciała zabrać dzieci w drugim liceum ogólnokształcącym na, na ten film, to jest właśnie postawa, którą powinniśmy potępiać. Wielki szacunek dla rodziców z Kędzierzyna-Koźla za to, że powiedzieli nie. I nie pozwolimy na to, żeby były blokowane takie inicjatywy jak pójście dzieci na film o prawdziwym polskim bohaterze, Witoldzie Pileckim. Szanowni Państwo, nasz głos tutaj, głos żony polskiego żołnierza i głos młodego pokolenia, to jest głos sprzeciwu przeciwko szkalowaniu polskiego munduru. Ale to też jest głos jedności z polskim mundurem, z ludźmi, dzięki którym czujemy się bezpiecznie, bo my mamy obowiązek, tak jak oni chronią Rzeczpospolitą i nasze bezpieczeństwo, bronić ich honoru. Dziękuję uprzejmie. Proszę pana, ja nie oglądam ani T V N-u, ani Sputnika, ani szkalujących polskich treści, żeby wiedzieć, że to są treści niedobre. Absolutnie. Widziałem urywki tego filmu i to jest po prostu coś szkalującego Rzeczpospolitą Polską.
Znaczy, ale panie pośle, no wydajecie osądy na temat obrazu, którego nie widzieliście. Czy to jest dopuszczalne?
Widziałem scenę, w której funkcjonariusz Straży Granicznej rozbija termos i rzuca imigrantowi. Widziałem scenę, w której funkcjonariusz Straży Granicznej rzuca kobietę w ciąży na druty. Pan widział tą scenę?
To nie ma znaczenia, czy Nie, nie widziałem.
Czy pan widział tą scenę? Czy takie sceny miały miejsce? Jest pan pracownikiem Gazety Wyborczej. Proszę powiedzieć, czy takie sceny miały miejsce? Czy słyszał pan kiedykolwiek o polskim funkcjonariuszu Straży Granicznej, który złamał prawo, który potraktował tak kobietę, potraktował tak dziecko, potraktował tak drugiego człowieka? Czy słyszał pan? Proste pytanie. Czy słyszeliście państwo kiedyś o funkcjonariuszu Straży Granicznej, jakimkolwiek funkcjonariuszu noszącym polski mundur, który zrobił coś takiego? To jest proste pytanie, bo to jest prawda i fałsz, dobro i zło. Czy słyszeliście państwo o funkcjonariuszu Straży Granicznej, który mówi, że to nie są ludzie, tylko to są pociski i należy ich po prostu tak niegodziwie traktować? Czy słyszeliście państwo kiedykolwiek o, ta, o takim? Nie. To jest kłamstwo, to jest propaganda, to jest niegodziwość. I mam nadzieję, szanowny panie, bo pan pracuje w Gazecie Wyborczej, a chyba ten, to kino w ogóle należy do całego koncernu.
Myli się pan, panie pośle, nie pracuję w gazecie.
Już pan nie pracuje w Gazecie Wyborczej, ale pracował pan w Gazecie Wyborczej. To przepraszam bardzo. To dobrze, że pan nie pracuje w Gazecie Wyborczej. I mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy pracują w Gazecie Wyborczej, to dzisiaj ze względu właśnie na to, że Gazeta Wyborcza tak promuje ten film, po prostu odejdą z pracy, bo taki jest honor Polaka. Nikt nie powinien w Gazecie Wyborczej dzisiaj pracować. Po tym jak Gazeta Wyborcza...
Czyli ten, kto obejrzy ten film, nie jest Polakiem?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, te sceny są wymyślone. To jest uderzenie w polską godność, uderzenie w strażników, w nasze bezpieczeństwo. Pan, ja i wszyscy my tutaj naprawdę jesteśmy bezpieczni, bo, bo ci nasi dzielni funkcjonariusze Straży Granicznej dwadzieścia cztery godziny na dobę służą Rzeczpospolitej i chronią naszego bezpieczeństwa. I naprawdę jesteśmy im wierni i jesteśmy im lojalność, konieczność oddać i po prostu musimy bronić ich po prostu honoru. Te sceny są po prostu wymyślone. I mam nadzieję, że pan nie pójdzie na ten film. Mam nadzieję, że pan na ten film po prostu nie pójdzie. Po tym, co można zobaczyć po prostu w internecie, po tym, co można po prostu przeczytać. Takiego filmu nikt w trzeciej R P nie nakręcił. Nikt w trzeciej R P, nawet komuniści takiego filmu nie nakręcili. Powiem nawet wprost, nawet w Moskwie nie nakręcono takiego filmu, jak nakręciła Agnieszka Holland. Nawet kremlowska propaganda nie nakręciła takiego paszkwilu przeciwko Rzeczpospolitej, jak nakręciła Agnieszka Holland. Tej kobiecie, Agnieszce Holland, nie podaje się dłoni. Nie wolno jej podawać dłoni. Ona uderzyła w Rzeczpospolitą, uderzyła w honor Polski, wymyślając takie rzeczy. Tylko po co? Dla poklasku dla naszych wrogów. Żeby zarobić pieniądze, żeby dostawać jakieś nagrody od tych, którzy chcą Polsce sprowadzić imigrantów. Na to nie ma po prostu zgody.
A nasz rząd nie sprowadza migrantów?
A ja jeszcze może też dopowiem.
Nawiązuję teraz do afery wizowej.
Nie, my nie sprowadzamy żadnych imigrantów. Pamiętam rok dwa tysiące piętnasty, jak powiedzieliśmy Platformie Obywatelskiej tutaj właśnie w Opolu, nie dla sprowadzania imigrantów.
E, Czyli sprzedaż wiz to jest, y, nie istnieje? Nie było tego procederu?
dwieście sześćdziesiąt osiem przypadków, które były i już po prostu są zarzuty prokuratorskie, już są po prostu areszty.
Jest wątpliwy.
Tym się różnimy od Platformy Obywatelskiej. A rozmawiamy o godności strażników granicznych, polskich żołnierzy, którzy są pana sąsiadami, pana znajomymi. Być może ma pan też w rodzinie funkcjonariuszy em, polskich służb mundurowych. Chrońmy ich wartości. Możemy się różnić poglądami, ale obrona polskiego munduru jest naszym obowiązkiem. Bardzo dziękuję.
Jeszcze ja może dopowiem, szanowny panie, bo zapytał się, czy Polacy nie powinni iść na ten film. Ja uważam, wie pan co, to jest prosta rzecz. Nie, nie tylko mm, polskie obywatelstwo świadczy o tym, że jesteśmy Polakami, ale to, czy mamy Polskę w, sol- w sercu i czy się zachowujemy jak Polacy. Ten paszkwil, który jest promowany przez mm, anty, antypolski paszkwil, nie powinien być wspierany przez osoby, które mają Polskę w sercu, które czują się Polakami. A atakowanie pograniczników, powiem panu, oglądałam wczoraj konferencję prasową panią rzecznik y, służb granicznych i była zdziwiona tym, że kiedykolwiek przyjdzie taki moment, że będzie musiała się tłumaczyć z tego, że bronią polskich granic, bronią świętości, największej świętości, jaka w tym momencie dla nas jest. Polskiej granicy, polskiej granicy nie pozwolimy naruszyć. Dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.